Czy ktoś chciałby zabrać głos, dodać bądź też uzupełnić? Być może są na sali przedstawiciele miast, które już w tej chwili stosują jakieś systemy monitorowania bądź ewaluacji projektów kulturalnych na swoim terenie. Być może ktoś chciałby poradzić coś dyrektorowi Janowskiemu. Ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że jestem monitorowana, owszem, przychodzą na organizowane przez nas imprezy urzędnicy miejscy i nas monitorują. Szkoda tylko, że to się do niczego nie przydaje. No.
Ale trafi gdzieś do archiwum, może ktoś odkopie, zrobi badania piękne, archeologiczne. Ale generalnie chciałbym trochę nawiązać do sposobu ewaluacji wydarzeń kulturalnych. I tutaj trafiłem kiedyś na taki system zupełnie prywatnej firmy, który używa opatentowanego swojego sposobu ewaluacji badania zrównoważenia społecznego. Znaczy bada projekty zrównoważone i ocenia je, jak bardzo one są zrównoważone, a jeśli nie, to to pokazują. I oni wykorzystują oczywiście pewne liczby, ale także ich system jakby umożliwia elastyczne dopasowanie się do typu projektu. Tak? Bo w kulturze też mamy do tym do czynienia, że inaczej się powinno być może oceniać projekty wydawnicze, inaczej projekty artystyczne, inaczej mające ambicje być eksperymentem, a inaczej takie, które są po prostu rutynową działalnością kulturalną danej instytucji, bo takie też są, na przykład, bo system edukacyjny też się trochę różni. I to, co jakby jest unikalne, oni jakby pozwalają, że mają pewien katalog rzeczy czy cech, które się kojarzą z zrównoważeniem, które mogą być istotne przy badaniu zrównoważenia, ale dają ku temu wagi. To jest jakby na takim diagramie kołowym, gdzie można rzeczywiście sobie powiedzieć, że w przypadku zrównoważenia nas interesuje bardziej aspekt społeczny, czy też na przykład energetyczność, efektywność cieplna budynków, czy na przykład sposób odbioru przez otoczenie. I oni jakby dzięki temu mogą sobie spokojnie dopasować system do danego wydarzenia, danego zrównoważenia, a ocenę mają opisową, to znaczy w skali od plus 3 do minus 3. Chodzi o to, żeby projekty, które po prostu spełniają zgodnie z wymogami danego prawa pewne aspekty zrównoważenia, nie oceniać zbyt wysoko, to wtedy ocena jest jakby, jeśli wszystko jest zgodnie z prawem, ocena jest -1 bądź 0, a wszystko to, co jest ponadto, jakby jest tylko punktowane, ale też opisywane, bo to są innowacje często, tak? Jakby to zrównoważenie często zakłada, że to są nowe sposoby, nowe pomysły, nowe koncepcje wykorzystane w danym wydarzeniu i żeby to też nie umknęło, to jest dodatkowo opisywane. I być może warto poszukać systemów jakby takich oceniania kompleksowego wydarzeń kulturalnych, zależnie od ich natury, właśnie być może w takich typu projektach. To jest firma chyba Ove Arup, z tego co wiem, i być może warto byłoby sprawdzić, na przykład w ogóle odezwać się do biznesu, jakie oni mają sposoby oceniania na przykład projektów Z takiej natury.
Oczywiście przy założeniu, że jednak stosowanie takiego prostego przełożenia z tego świata do kultury jest niezwykle ryzykowne.
Nie, oczywiście, oczywiście. Mhm.
Czy w którymkolwiek z miast, które jest dziś obecne na sali, taki system ewaluacji działa? Kraków posiada? Gdańsk? Wrocław? Macie coś?
To trudno nazwać systemem ewaluacji, natomiast ja chciałam powiedzieć o tym, że jednak wobec instytucji kultury mamy narzędzie, które pozwala nam na to, by ewaluować jej działania. Oczywiście przy tym założeniu, które w jakimś sensie narzuca ustawa o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej w Polsce, czyli przy systemie liderskim w momencie, w którym mówimy o instytucji kultury. Instytucja kultury to w jakimś sensie oczywiście lider, który nie istnieje w próżni, bo jeżeli nie stworzy sobie zespołu, to na pewno nie osiągnie sukcesu, ale tak naprawdę to on odpowiada za tą instytucję, w związku z tym, że w momencie, w którym wygrywa konkurs, czy też nie wygrywa konkursu, bo zostaje powołany bez konkursu, musi podpisać ze swoim organizatorem, bez względu na to, kto to jest, umowę. I ta umowa składa się z dwóch elementów. Pierwszy to jest program działania na lata, na które zostaje powoływany, a drugie to są wzajemne zobowiązania, które dotyczą i obowiązków, i praw. To są wzajemne oczywiście prawa i obowiązki, które dotyczą dyrektora i organizatora. I oczywiście później ten plan jest uszczegóławiany co roku i co roku ten dyrektor podlega ocenie. To wszystko zależy od tego, czy mamy system oceny dyrektorów. My w Gdańsku mamy bardzo skomplikowany system oceny dyrektorów, który jest skonstruowany specjalnie na potrzeby właśnie instytucji kultury i który odpowiada nam na kilka pytań, które mają oczywiście odbierać urzędnikom możliwość manipulacji oceną dyrektora, bo ja się bardzo boję na przykład artystycznej oceny działalności teatru, o którym mówił pan dyrektor, i tego pola manipulacji. Czyli oczywiście ten system ewaluacji instytucji kultury, a tak naprawdę dyrektora, odpowiada na takie pytania, w jaki sposób on sobie radzi ze swoim budżetem, jakie środki pozyskuje, czy zrealizował swój plan działania, etc., etc. I to się wiąże oczywiście z określoną oceną, którą dyrektor dostaje. Do tego dochodzi opis.
I tyle.
Dziękuję bardzo za...
Gorzej jest z organizacjami pozarządowymi.
Czy my podobne metody stosujemy w Warszawie?
Znaczy, chciałbym powiedzieć, że rozmawiałem z Arturem Celińskim o tym modelu jakiś czas temu, więc oczywiście jesteśmy zainteresowani też pewnymi rozwiązaniami i sprawdzamy, na ile rzeczy, które sprawdzają się w innych obszarach, dają się przeszczepić na grunt kultury. To jest rzecz, która, no, jak Państwo na pewno wiedzą, jest dużo trudniejsza w mierzeniu, choć oczywiście gdzieś skuteczna i możliwa. Dla przykładu powiem tylko, wróciliśmy właśnie z takiej sesji warsztatowej, na której pisaliśmy w bardzo różnorodnym gronie warszawski program edukacji kulturalnej, rodzaj strategicznego programu, który również do roku 2020 ma pomóc koordynować i prowadzić działania związane z edukacją kulturalną przez wszystkie organizacje i instytucje, które się tym rodzajem działalności zajmują. No i zadawaliśmy między innymi takie pytania, po czym będziemy wiedzieli, że osiągnęliśmy cel, który w jakimś uproszczeniu, można powiedzieć, zarysowaliśmy tak, że celem działań edukacji kulturalnej jest zwiększenie aktywności czy uczestnictwa obywateli w kulturze i podnoszenie ich kompetencji kulturowej w jakimś tam uproszczeniu. No i jedne z propozycji, mierników, które padły, były takie, żeby sprawdzić, czy procent bezrobocia wśród absolwentów szkół spada, czy rośnie. I oczywiście jakby można powiedzieć, że w sposób bardzo zapośredniczony kultura wpływa na ten wskaźnik i obok niej wpływa na ten wskaźnik setka innych różnych czynników, na które nie mamy wpływ, ale jednak próba znalezienia jakiegoś rodzaju korelacji temu podobnych kryteriów, czyli zestawu różnych kryteriów, może w długiej perspektywie przynosić odpowiedź na pytanie, czy te inwestycje są skutecznie prowadzone, czy nie są skutecznie prowadzone. To trochę a propos przenoszenia różnego rodzaju metod badawczych z innych źródeł, ponieważ rzeczywiście można bardzo szeroko sięgać. Pytanie, jak doskonałe narzędzie będziemy potrafili wynaleźć, żeby tę korelację wychwytywać. Szczególnie w tak złożonej materii, jak właśnie materia miękkich wartości, które w sferze społecznej, w szeroko rozumianej sferze społecznej również wiążą się z efektami działalności kulturalnej. Co do oceny dyrektorskiej, oczywiście jakby jest prawdą, że umowy zawierają załącznik, który stanowi program najczęściej działania.
Tak, dyrektorów.
No tu powiedziałbym dyplomatycznie, że wiele bardzo zależy od jakości i traktowania serio tego rodzaju umów i tego rodzaju programów artystycznych i sprawozdawania uczciwego ze stopnia ich realizowania.
To jeśli miałbym komentować sytuację warszawskich teatrów, to powiedziałbym, czy warszawskich instytucji kultury, to powiedziałbym właśnie tyle, że one są podpisywane w różnym czasie, na różne okresy, zgodnie z ustawą od 3 do 5 sezonów, w związku z czym to jest rzecz, która, bym powiedział, jest bardzo złożona w wyciąganiu jednoznacznych wniosków i w reagowaniu, szybkim reagowaniu na ewentualne potrzeby korekty. Natomiast absolutnie się z panią dyrektor zgadzam z tym narzędziem.
Pozostali paneliści także chcieliby dodać coś do tych kwestii. Bardzo prosimy.
Ja, das ist die Frage der kulturpolitischen Steuerung und
Kierowania polityką kulturalną się tutaj pojawia. U nas oczywiście oceniamy też szefów, dyrektorów i budżety. Tak jak powiedział to pan Janowski w odniesieniu do Warszawy, najpierw mamy sytuację taką, że przedstawia się oczywiście finanse, cała księgowość jest poddawana rewizji, następnie kwestia oceny szefa i to w zasadzie jest wszystko. Próby wprowadzenia sprawozdawczości w Niemczech nie zostały uzgodnione między miastami. Są tylko pojedyncze przypadki w pojedynczych miastach, ale nie ma tutaj w zasadzie monitoringowego systemu ewaluacji, który byłby wspólny dla wszystkich. Oczywiście były próby, które kończyły się zawsze w nieustannych sporach. Temat ewaluacji jest oczywiście bardzo trudnym tematem w dziedzinie kultury, to mogłabym dodać i może jeszcze chciałabym kilka aspektów nakreślić, dlaczego to jest takie trudne. Otóż powiedzieliście Państwo, jeżeli mierzymy jedynie liczbę widzów odwiedzających i koszty, to mamy jasne liczby, ale które jednak nie wyrażają niczego na temat jakości. Weźmy zmianę dyrektora teatru. Być może mamy wpływ na wybór osoby i teatr, który wcześniej był bardzo nudny, staje się centrum zainteresowania całej społeczności miejskiej. Jest to wielka zmiana, która nie jest mierzalna na początku. Nagle oddziaływanie tej instytucji jest zupełnie inne i to jest decydujące. To oddziaływanie jest dla mnie dużo ważniejsze, aniżeli liczba widzów, zwiększona widownia, zwiększona publiczność na widowni. Tak więc prawdziwa ewaluacja w zasadzie to nie jest tylko materiał liczbowy. Oczywiście musimy dokonywać wyborów, mamy tyle a tyle pieniędzy, musimy dokonywać wyborów, komu przyznać te pieniądze, ale jednocześnie jest to dla nas świętość u nas.
Nie wolno nam ingerować w wolność sztuki. Nie możemy powiedzieć, ta sztuka mi się nie podoba, nie pasuje to do mojego światopoglądu, czy też ta wypowiedź artystyczna jest zbyt płaska, zbyt płytka, jest to mało wartościowe. Tego nam nie wolno i zresztą słusznie jako politycy kulturalni. Bardzo ważne jest, żeby o tym pamiętać, żeby tutaj w tej sytuacji rzeczywiście właściwe wskaźniki określić, to jest bardzo trudne. Wcześniej mówiłam, jak to wyglądało u nas w 2005 roku. Aktorzy tych zdarzeń, a także inni wypowiadali się na ten temat, czy to miało sens, czy nie. Ci, co powiedzieli, to miało sens, dalej kontynuowali te działania artystyczne. Albo też, tak jak powiedział pan kolega Lunau, czy też w Monachium wiem, że jest takie jury, co 3 lata się trzeba przedstawiać przed jury i jury nie jest obsadzona politykami, tylko ludźmi kultury. Tutaj też nie ma gwarancji obiektywizmu, ponieważ mogą tam być ludzie w tym jury, którzy sami chcą pozyskać te pieniądze. To jest bardzo trudne. Jak to zrealizować? Chodzi przecież o określone pieniądze też i chodzi też, co jest zrozumiałe, że ludzie kultury chcą otrzymać środki na realizację swoich celów. Ja jestem też literatką, także każdy myśli o sobie, tym samym oskarżam sama siebie, że ja jestem może lepsza niż inni, dlatego inni dostają pieniądze, a ja nie dostaję pieniędzy, a więc wiele emocji się pojawia też w tej sferze. Jeżeli ktoś by się znalazł na tej sali, kto mi powie, jak to obiektywnie zrealizować, to znaczy ten projekt jest właściwy i dostaje tyle, to bardzo proszę o taką radę.
To bardzo pokrzepiający głos. Po pierwsze z tego powodu, że no jest Pani przedstawicielką rady swojego miasta, a to radni zwykle są bardzo skrupulatnie domagający się uzasadnień wydatków i domagający się różnych narzędzi oceny sensowności działań, zwłaszcza w tak tym płynnym i niezbyt dobrze określonym wartościami zero-jedynkowymi świecie kultury. A po drugie także dlatego, że w Polsce właśnie w tej chwili przeżywamy taką falę dyskusji, ponownej dyskusji o tym, co wolno, czego nie wolno artyście, dyrektorowi teatru, dyrektorowi instytucji. I ta rozmowa jest zwykle bardzo ostra, bardzo taka emocjonalna i często, trzeba powiedzieć, przedstawiciele rad miasta i samorządów zajmują bardzo wyraźne stanowiska wobec instytucji, które przedstawiają działania kulturalne, powiedzmy, nieaprobowane przez przedstawicieli władz. Ale pan dyrektor Janowski chciał coś dodać.
Bardzo dziękuję za te Państwa uwagi. Myślę, że przechodzą nam te kwestie przez głowę. Znaczy oczywiście kwestia, powiedzmy, cenzury jakoś rozumianej, czy właśnie kwestii ingerencji urzędników w naturę artystyczną jest w Polsce żywym tematem. Ponownie zresztą, to jest temat, który co jakiś czas wraca. Ja bym chciał dwoma refleksjami się podzielić w tym kontekście. Pierwsza jest taka rzeczywiście, że rozmowa o jakości wydarzenia zawsze jest rozmową niezwykle złożoną i niezwykle trudną i wymagającą dużej wrażliwości i delikatności. Że tu nie ma rozstrzygnięć, które są zero-jedynkowe i zdajemy sobie z tego sprawę. Jednak chciałbym powiedzieć, że brak kryteriów, jakichkolwiek kryteriów próbujących zbliżyć się do oceny jakościowej de facto oznacza, że ta ocena i tak się odbywa, ale nie jest ujawniona. Znaczy w sytuacji Warszawy, która ma tak wiele różnych podmiotów, które zajmują się kulturą i w sytuacji niewystarczających środków, by zaspokoić wszystkie te potrzeby, rzeczywiście musimy dokonywać wyboru i nie mając pełnej wiedzy o kulturotwórczej roli, czy o funkcji, którą te wydarzenia, czy te organizacje mogą pełnić dla swojej widowni, czy dla obywateli, jesteśmy skazani na to, by w dużo większej mierze <clears throat> bazować na kryteriach właśnie finansowo-statystycznych, których oczywiście nie postulujemy, żeby przestać brać pod uwagę, ale które jednak no, nie obejmują dosyć istotnego obszaru związanego właśnie z sensownością tego, co się dzieje, z sensownością dla społeczeństwa, dla obywateli. I to są dylematy, z którymi debatujemy teraz.
No i z tymi dylematami niestety musimy pozostać. Dziękuję Państwu bardzo za niezwykle ciekawą, jak mi się wydaje, dyskusję. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie teraz zrobić chwilę przerwy, zanim przejdziemy do kolejnej dyskusji, bo mamy troszeczkę opóźnienia, ale może jednak spróbujemy się wzmocnić kawą i spotykajmy się tutaj już za 5 minut. Dziękujemy bardzo.